Boże światłości prawdziwa, źródło światła wiecznego, oświeć serca wiernych, aby wszyscy, którzy zgromadzili się w tej świątyni z płonącymi świecami, mogli kiedyś oglądać blask Twojej chwały. Przez Chrystusa Pana naszego. Przyjmijcie znak poświęconej wody, Ojca i Syna, Ducha Świętego. Dzisiaj zatem, kiedy odnawiamy swoje śluby i dziękujemy Panu Bogu za dar życia konsekrowanego w życiu otwartym, w życiu publicznym, czy też w życiu kontemplacyjnym, w domach zamkniętych. Łączymy się z siostrami, które, które żyją w klasztorach zamkniętych, aby były one szczęśliwe z tego, że mogą modlić się i za nas także cierpieć. Dlatego też odwaga nasza, aby pójść w stronę tego, co jest wielkie, chociaż w oczach ludzi nie zawsze doceniane, to jest Boży dar charyzmatu dla życia zakonnego. Pan Bóg przed laty wybrał was, moi drodzy, do szczególnej służby przez konsekrację życia. W zgromadzeniach swoich podjęliście posłannictwo służenia Bogu w bliźnich zgodnie z nauką Kościoła. Miłowani, czy nadal podtrzymujecie swoje zobowiązanie do tej serdecznej i ofiarnej służby? Czy pragniecie ze wszystkich swoich sił, aby duch tej służby ustawicznie się w was pogłębiał i ożywiał? Czy pragniecie z Bożą pomocą nadal naśladować Chrystusa czystego, ubogiego i posłusznego? Im bardziej jest On we współczesnym świecie niezrozumiany i lekceważony. Wobec tego proszę was, drodzy ojcowie, siostry i bracia, odmówcie w imię naszego Pana Jezusa Chrystusa, odmówcie niegdyś złożone swoje śluby.
Boże w Trójcy Jedyny, oto ja, powołana do Twojej odwiecznej miłości, na drodze lat ewangelicznych, odnawiam swój ślub czystości Ubóstwa i posłuszeństwa. Pobudzona wezwaniem Kościoła, pragnę z jeszcze większą gorliwością i roztropnością oddać się Tobie na posługę bliźnim, być dla nich żywym spełnieniem Ewangelii i dobrym znakiem Chrystusa działającego w swoim Kościele. Znam swoją słabość i nieudolność, ale ufając w Twoją hojność i nieskończone miłosierdzie, błagam, abyś tę ofiarę miłości przyjął raczył i dał mi obfite łaski do jej wypełnienia. Amen.
Dziękujemy księdzu biskupowi, że możemy tu, w tej pięknej katedrze, co roku odnawiać swoją więź z Bogiem. Dziękujemy za słowa homilii, wciąż żywe i pobudzające do dalszej refleksji. Wdzięczność wyrażam też w imieniu księdza prałata Mariana Szczepińskiego, który z powodów zdrowotnych nie mógł być dziś obecny. Dziękujemy księdzu biskupowi za pasterską troskę o wspólnoty zakonne, za obecność w ważnych wydarzeniach apostolskich, międzyzakonnych. A dziś za wielką życzliwość i gościnność składamy serdeczne Bóg zapłać.
Zapłać wszystkim Wam za przybycie do tej bazyliki, właściwie za pielgrzymkę w dniu dzisiejszym do Bazyliki Katedralnej. Przyjmijcie moje błogosławieństwo. Pan z Wami. Niech imię Pańskie będzie błogosławione.
Teraz i na wieki.
Wspomożenie nasze w imieniu Pana,
który stworzył niebo i ziemię.
Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki.